You've told me more than once to show you my intention.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną tutaj na moim kanale. Dzisiaj na Podlasiu upalnie, ale wiecie co, przez ten ostatni czas, co były burze, co cały czas tak padało i było niefajnie, no to stwierdziłam, że jednak ja wolę te upały. Tak, ja, ta, która jeszcze w zeszłym roku, kilka lat temu upałów nie lubiła, teraz powiem Wam szczerze, że zdecydowanie wolę, jak jest tak gorąco i parno, niż jakby miało cały czas padać. Od razu na samym wstępie chciałabym Was przeprosić za odgłosy, dlatego że wcześniej wszędzie są pootwierane okna i dzisiaj też mój tato kosi, no a trochę tego miejsca do skoszenia jest, także może być głośno. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, takie dzisiaj u Bugimiłki warunki. Dobra, słuchajcie, zapowiadałam Wam na Instagramie, pokazałam Wam, że przyszła do mnie paczka z letnich wyprzedaży z H&M-u dla dzieci i zapytałam Was, czy chcecie, żebym nagrała Wam filmik. Nie jest tego dużo, ale pomyślałam, że może przyda Wam się taki po prostu filmik, dlatego że te wyprzedaże cały czas trwają, wyprzedaże letnie, więc możecie kupić dzieciom kostiumy kąpielowe, Boże, kąpielówki, sandałki, jakieś spódniczki, sukienki i naprawdę ceny są bardzo, bardzo fajne, atrakcyjne. No i oczywiście odpowiedzieliście, że tak, że chcecie, więc przybywam z letnim haulem wyprzedażowym dla dzieciaków z H&M-u. Nie jest tego dużo, ale po prostu tego nam było trzeba, więc za bardzo też nie szalałam. Na samym początku, słuchajcie, będę się tutaj nachylać, bo mam to wszystko tu, dobra. Na samym początku, może rzeczy nie z H&M-u, które chciałabym Wam pokazać, słuchajcie, to są kąpielówki. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że teraz właśnie w H&M-ie znajdziecie bardzo dużo strojów kąpielowych, nawet tych z filtrami UV, dużo kąpielówek, także zerknijcie sobie, bo ceny są naprawdę fajne. Ja tutaj przyniosłam akurat takie kąpielówki w minionki Leosia, totalnie nie moja bajka, ale wiecie, no dzieci takie kąpielówki lubią po prostu. Tutaj takie w co? W renifery chciałam powiedzieć, słuchajcie, w rekiny. I słuchajcie, bardzo często Leoś, u nas się świetnie sprawdzają właśnie tego typu kostiumy do kąpieli. Wiecie, wtedy mamy pewność, że dziecko nie spali się na słońcu, nie poparzy sobie ramion, nie poparzy sobie pleców. U nas te kostiumy się świetnie sprawdzają i ich jest bardzo dużo właśnie w H&M-ie widziałam, chyba w Nexcie, także zwróćcie sobie uwagę, to jest Superman, ulubieniec Leosia i to już naprawdę on ma od kilku sezonów i cały czas jest na niego dobre. Także to tak słowem wstępu. Czekajcie, bo ktoś dzwoni.
Także wcale nie będzie tak łatwo dzisiaj, jak mi się wydawało. Dobra, lecimy. Jeszcze chciałabym Wam pokazać, ostatnio moja mama kupiła taką sukieneczkę Nel. Teraz jak takie upały, to najlepiej, słuchajcie, sprawują się takie sukienki. Zakładam jej po prostu pampersa, taką oto sukienkę, jest jej przewiewnie, przyjemnie, także mama kupiła Nelci taką sukieneczkę. Stwierdziłam, że Wam od razu przy okazji pokażę i patrzcie tylko na to. To jest malutkie, ale tak jak mówię, no fajnie będzie po prostu założyć jej pampersa i na ramionczkach taką oto bluzeczkę, sukieneczkę. Tak jest po prostu najwygodniej. I tutaj też mamie się spodobała taka oto sukieneczka i zobaczcie, właśnie z prania wyjęłam. Ta już jest z długim rękawkiem, ale jest śliczna po prostu. Dobra, i teraz lecimy z rzeczami właśnie z H&M-u, z tej letniej wyprzedaży. Słuchajcie, tak naprawdę dla Leosia nie potrzebowałam nic, mamy zapas wszystkiego, potrzebowałam tylko krótkie spodenki i zobaczcie, no te mi się tak spodobały, takie wakacyjne iście, naprawdę, więc kupiliśmy mu takie oto spodenki i słuchajcie, one były, nie powiem Wam teraz ceny, ale one były właśnie też na przecenie. Zobaczcie, no świetne są, do tego biała koszulka i myślę, że Leo będzie wyglądał naprawdę rewelacyjnie, także takie oto spodenki do wyboru, do koloru. Teraz właśnie na wyprzedażach jest shortów i spodenek. I dla Leosia, słuchajcie, zamówiłam jeszcze sandały i tak mi się spodobały te miętowo-turkusowe, że stwierdziłam, że świetnie. Leoś ma karnację po tatusiu na całe szczęście. Szybko się opala, opala się pięknie na brązowo, więc stwierdziłam, że słuchajcie, no pięknie do jego opalonej nóżki będą wyglądały te sandałki i one, słuchajcie, są bardzo fajne, przyjemne, są z takiej jakby gąbki zrobione, nie wiem, czy zobaczycie, także będą się nadawać do wody, w sam raz na wakacje, nóżka będzie sobie odpoczywała, także takie oto sandałki. Super, naprawdę super. Leoś już mierzył, już chce je nosić, także rozmiar jak najbardziej na tak. I zobaczcie, sandałki w iście wakacyjnym kolorze. Dobra, teraz lecimy z panną Nel. Czekajcie, Bugi Miłka, ty to mogłaś tutaj sobie przygotować. Jeśli chodzi o Leosia, to chcę jeszcze mu kupić butki kąpielowe. Dlatego, że nie było rozmiaru, więc spróbuję jeszcze raz albo spróbuję stacjonarnie, dlatego, że właśnie Nelci, zobaczcie, kupiłam butki kąpielowe, prezentują się tak i to jest rozmiar 20-21 i tak jak mówię, buty kąpielowe na wakacje sprawdzą się świetnie, czy to na plaży, na piasku, czy to w wodzie, będzie jej na pewno bardzo wygodnie. I zobaczcie, jakie te buciki, o tak, czekajcie, o zobaczcie, jakie one są przepiękne te buciki, także jeszcze chciałabym takie butki kąpielowe kupić Leosiowi, ale tak jak mówię, nie było rozmiaru, więc spróbuję zajrzeć do sklepu stacjonarnego albo zrobię to online, może rozmiary wrócą. O, i proszę bardzo, tak pięknie wyglądają. One też nie były drogie, ja nie pamiętam cen, bardzo Was przepraszam. No ale mówię, wszystko jest właśnie z letniej wyprzedaży.
Dobra, lecimy dalej. Jeśli chodzi o butki, to kupiłam jeszcze jej sandałki. Zobaczcie, jakie piękne te sandałki są. No to taki mamusiowy styl, taki mój styl, bardzo mi się podobają. Złote, z brokatem, przepiękne. I zawsze się wkurzam, słuchajcie, że nie ma po prostu cen na metkach, jeśli chodzi o H&M. Tak bym sobie tutaj zerknęła. No a tak nie mogę. I to też jest rozmiar 20-21, przepiękne, złote, z brokatem, no śliczne. Także na wakacje będzie po prostu sukieneczka, będą sandałki i tak Nel będzie się prezentować i tak Nel będzie śmigać. Te sandałki są jeszcze dostępne, także zobaczcie sobie, powinny jeszcze być w różnych rozmiarach i też jak byłam ostatnio z mamą w galerii, to widziałam, że są też stacjonarnie do kupienia, także jeśli Wam się podobają, to o, takie oto sandałki. I słuchajcie, jak o sukienkach mowa, to dokupiłam jej jeszcze jedną sukienkę. I tak się śmieję, że rozmiar 12-18 rozmiarowi nierówny, dlatego że niektóre rzeczy w rozmiarze 12-18 miesięcy są takie dość małe, a niektóre dość duże. I tak na przykład było w przypadku tej sukienki. To jest żółta sukieneczka, przepiękna, zobaczcie, śliczna. Tutaj ma motyw właśnie też tych czereśni, wisienek. Piękna, w takim żółtym, ślicznym kolorze. No myślę, że Nel będzie się prezentować w niej przepięknie. No i ona już jest dość duża. To jest rozmiar 12, 18, 86. I zobaczcie, ona jest duża, więc myślę, że nawet na przyszły rok będzie spoko. Teraz Nel będzie tak w niej fajnie, wdzięcznie wyglądać, będzie miała taką długą sukienkę a la maxi, do tego nawet zobaczcie te sandałki. O, czekajcie, zobaczcie, jak fajnie to wygląda, taki komplecik, a później jak podrośnie, to będzie miała po prostu troszkę krótszą tą sukienkę. Także taka oto żółta sukieneczka. I słuchajcie, tak samo rozmiar 86, te spodenki wzięłam i zobaczcie, te spodenki też wypadają no takie dość duże. Prezentują się tak, zobaczcie, błękitne, bawełniane, fajne shorty. Do bluzeczki na ramionczka będzie jej bardzo, bardzo wygodnie. Także takie shorty. Shortów, słuchajcie, dla dziewczynek, jak i dla chłopców, tak jak mówiłam już na początku, było też dość dużo, więc jest w czym wybierać. I one też takie duże wypadają, więc myślę, że na pewno na jakiś czas jej posłużą. Najważniejsza rzecz, słuchajcie, której moja córcia nie miała, to są stroje kąpielowe. Szykuje nam się wakacyjny wyjazd. Zdradzę tylko, że wyjazd będzie w Polsce. Takie mini wakacje sobie robimy. No i stwierdziłam, że muszę jej zamówić stroje kąpielowe i właśnie na letniej wyprzedaży multum stroi kąpielowych było. I pierwszy strój, na który się zdecydowałam, i zobaczcie, jaki on jest malutki, ale wydaje mi się, że on się po prostu będzie rozciągał. Wiecie, jak to jest ze strojem kąpielowym. I pierwszy strój, pokażę Wam tak, prezentuje się tak. Zobaczcie, jaki piękny motyw delikatnych kwiatuszków.
Tutaj mamy takie śliczne falbaneczki. Rozmiar oczywiście 12-18, czyli 86. No myślę, że Nel będzie bardzo wdzięcznie w tym stroju wyglądać i to jest zwykły strój kąpielowy. Jak nie będzie, wiecie, takich upałów, mocnego słoneczka, nakremuję, nasmaruję ją i myślę, że będzie wyglądała, zobaczcie, uroczo, przepięknie w tym stroju kąpielowym, takim oto, z falbaneczkami. Także to pierwszy strój. I ostatni strój, i to będzie też ostatni zakup z moich letnich wyprzedaży z H&M-u dla dzieci. To jest strój, tak naprawdę kostium. I słuchajcie, ja się o nich dowiedziałam od Karoli ze Stylizacje. Przy okazji oglądania jej jakiegoś filmiku, gdzie pokazywała też, to chyba był vlog albo i haul, nie pamiętam, pokazywała, że w H&M-ie możecie dostać stroje, kostiumy kąpielowe z UV, słuchajcie, 50, także UV 50+. Więc stwierdziłam, że jak będę robić właśnie zakupy na tej wyprzedaży, to ten strój zakupię. One chyba regularnie kosztują 69 zł, 70, coś takiego. Ja za niego zapłaciłam 20 zł mniej, tak przynajmniej mi się wydaje. Patrzcie, jaki przepiękny kostium kąpielowy. Tu wszędzie są falbanki, UV 50, także spokojnie dzieciątko będzie chronione i zobaczcie, no to jest coś pięknego. Tak mi się spodobał ten kostium, że stwierdziłam, o nie. I zobaczcie, on ma tutaj z tyłu zameczek, prezentuje się tak, są falbanki, to są róże chyba, tak? Róże, tak mi się wydaje. Różowe róże, coś pięknego. Także fajnie, dzięki Karola za cynk, bo dzięki Tobie dowiedziałam się właśnie, że w H&M są kostiumy z filtrem UV50, co uważam, że naprawdę świetna sprawa. I też Karola bardzo zachwalała, mówiła, że się super u jej malutki sprawdzają, że są zadowoleni. Także no i nasza Nel będzie miała taki oto kostium. I słuchajcie, to by było na tyle. Tak naprawdę nie było tego dużo, ale chciałam podzielić się z Wami, że jeżeli jeszcze nie korzystaliście z wyprzedaży, to zajrzyjcie sobie, bo naprawdę można w fajnych cenach dużo rzeczy takich letnich dzieciom kupić na wakacje. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli Wam udało się ostatnio coś upolować na wyprzedażach dla Waszych dzieciaczków, dajcie mi koniecznie znać. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Zostawcie łapkę do góry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, przyciśnijcie subskrybuj, będziecie wtedy ze mną na bieżąco. No i co? Pozdrawiam i buziaczki, hej, pa pa!